Jest ze mną Kacper Pieszczek, kapitan O T C F. Jak wrażenia po, pier- po pierwszych dwóch ko- meczach pucharowych?
No myślę, że jest dobrze, zdobyliśmy jeden punkt, graliśmy z dobrą drużyną, drugi mecz, także myślę, że jeszcze powalczymy, jeszcze dwa mecze do końca, także że myślę, że jeszcze coś tam ukąsimy, jak to mówią.
Czyli są aspiracje, aby tutaj jeszcze namieszać w pucharze?
Są, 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 są aspiracje oczywiście, no jesteśmy troszkę w okrojonym składzie, no ale niestety mamy taką pracę na trzy zmiany, no i niestety na dzisiaj dwóch tylko rezerwowych, normalnie mamy po pięciu, sześciu.
No wiadomo, siła wyższa, a jak ogólne wrażenia po lidze?
No, ligę skończyliśmy na ósmym miejscu z dorobkiem dziewięciu punktów. No myślę, że dobrze, no jak na początek, na rozpoczęcie w sumie, no bo tak, my już graliśmy, ale w pierwszej lidze wcześniej. Myślę, że jest dobrze. Także szykujemy się chyba na zimę, tak? Na sezon zimowy w Sosnowcu pod balonem. Będziemy mieli blisko przynajmniej. No i tyle ode mnie chyba.
No dobrze, to dzięki, powodzenia w dalszej części pucharu.
Dzięki bardzo, dzięki bardzo.
<laughs>